No i odkażone.
No i git.
Tak tu pierdolisz głupoty.
I teraz broń normalnie będzie
Ręka już była odcinana, czy nie?
Nic nie było odcinane.
Jeszcze nie. Spoko, Będzie sklejona, no spokojnie.
Daje.
O, właśnie, jakby ktoś chciał zobaczyć, to wklejam na ogólny.
Sklejaj.
To wklejesz.
Ulala.
Córki.
Ulala. Ulala.
Córki na ogólny wkleiłem.
O, niezłe córeczki.
<laughs>
No, ale szkoda by było, gdyby taki wampir złapał.
O nie, moja krew, ała, nie rób mi tego.
Tak, O nie, nie łap mnie, proszę. I tak wiesz, i uciekasz, ja już uciekam i tak w miejscu.
2 hours later.
Może dlatego, że konto Riot może stracić.
Dobra, ja się nie chcę bronić. Rób co chcesz.
<laughs>
Ja pierdolę.
O, światło.
Widzę jakąś zażyganą psychopatkę z kasą, kurwa, o ta, o.
To jest idealnie połączone z tym, co powiedział wcześniej, tym, co ja wrzuciłem na ogólny.
To znaczy? Aha.
No zobacz, co wrzuciłem na ogólny.
O ja pierdolę.
To ona właśnie była.
To była właśnie ona.
Dobra, bierz mnie, kurwa.
Szkoda by było, gdyby się złapała, co?
Dobra, ty zwracam wam, weź to replay Michał, dawaj.
Jasiek jest biały?
Żółty.
Nie, czarny, kurwa, i ma lagę do kolan.
Ja właśnie nikomu nie mówić.
Jebany się, wygada.
No nie, teraz wszyscy na Discordzie będą ci chcieli gałę opierdolić, co za pech.
Moje.
Zemsta Magina.
O kurwa.
O kurwa.
Za darmo to zrobiłeś, a ja nie.
Nie no,
No kurwa! Jebana!
Straciłem jakieś HP, bo ten, HP.
To za pies na pełnej kurwie ci wjebał.
No i gdzie, kurwa?
Tak jak ty właśnie, kurwa, czerwony auto, czerwony krzyżyk na drodze. Gdzie, kurwa?
Ty.
Ja pierdolę, ale nie pokurwi.
Napaliłem się, kurwa, na to, że jest gekon.
Po co ci gekon?
Nie wiem, tak o. Po co ci dziewczyna?
No gekona nie wyruchasz.
Jak go okleisz taśmą?
No w sumie.
Spike leży na A.
Brzmi jak plan.
Ej, kurwa!
Co?
Dobra, kurwy.
I gekon jest słodki i nie pyskuje.
Nie powie nie.
Głowa go nie boli.
Ja pierdolę.
Jakby go jeszcze nauczył sprzątać?
Wojtek, fajne masz te kule przy nodze.
Nie widzę swoich nóg.
Ty, ja też nie.
<laughs> O nie!
Co jest?
Kurwa.
Ja go mam w dupie, nie?
<laughs>
Smoke weed every day.
Dajcie, no dajcie.
Kto to mówi, kurwa?
Ja w życiu weeda nie paliłem, jesteście pojebanie.
Nie uwierzę.
Ja nie,
Nie uwierzę.
Ten ucieszony, kurwa, to jest na rzeczy.
Kiedy mnie ostatnio zaćpanego widziałeś?
Ja cię nie widzieć nie widziałem, ale słyszałem.
Kiedy niby?
O kurwa, kiedy on tak, że zasnął przy kąpie prawie, że...
Co, kurwa?
Jak wrócił, kurwa, z plaży.
Z bratem, co żeś się upierdolił.
Nie pamiętam takich rzeczy.
No właśnie.
No właśnie o to chodzi, kurwa.
Lagi chyba macie.
Właśnie o to chodzi, że nie pamiętasz.
Macie lagi, nie?
Ktoś <laughs> przyszedłeś, ktoś się pyta, ale jesteś upierdolony, a ty gdzieś, no trochę jestem. <laughs> Od razu.
Grałeś w Warhammer Online w ogóle?
Grałeś kawalery?
A zamkniesz mordę?
<laughs>
Grałeś się w Warhammer?
Czemu jesteś taki zbanowany?
Bo mnie ząb na kurwę, rozumiesz? Bym sobie na chętnie go wykurwił, jakbym mógł.
Dobry, kurwa.
Ja mam psychy.
Ale który cię ten ząbek boli?
U góry.
Ale jedynka, dwójka, trójka, piątka.
Drugi od kłaka. Policz sobie.
Ząbek, ząbek mądrości go boli.
Ale no niekoniecznie, nie, od kłaka, czyli piąty. Kieł jest trzeci.
To piąty najwidoczniej mi na kurwie.
Kieła nie mieszaj.
No to piątka. A to są przekurwione zęby, zaraz po zębach mądrości.
Nie to... Jak mu teraz to wytłumaczyłaś, to pewnie mu lepiej jest.
No, 100 razy lepiej. Kurde, aż mi przestał boleć.
Ja pierniczę.
Wiedźma, ja pierdolę.
Ja już nic nie mówię.
Zaczarowała mi zęba, ty co? Co się dzieje?
Zostawcie mnie w spokoju.
Wiecie, gdzie friz rucha wersow na wersolce.
Pierdolę.
Ja pierdolę.
A wyobrażam sobie. Jak Nie.
Wersow na wersolce? Jej nowe cycki?
Nie.
Czyli zabawiącego się jej nowymi cyckami?
Ja pierdolę.
Mini Majka się bawiącego nowymi
No to chuj, to nie zgadnę chyba.
Nie ma. Skończyły się opcje.
Skończyły się pomysły.
Damian, czemu wytarłeś dupę w ręcznik?
Ja
Karolina rano twarz myje i...
To nie
A ty chyba nie wiesz chyba, o co chodzi, czy wiesz o co chodzi?
Nie wiem, nie wiem.
Chłop się potarł ręcznikiem, kurwa.
Ja pierdolę. No bo ja raz ręcznik powiesiłem, kurwa, na zewnątrz, na zlocie, jak był w Antoninie ten zlot. I powiesiłem ręcznik, o tam jakieś, kurwa, były brązowe plamy na tym <laughs> ręczniku. I oni mi cały czas mi myśli, że ja poszedłem się wysrać i papieru nie było to ręcznikiem.
Ciekawe od czego.
Kurwa, dupę podtarłem.
Tak było, no co.
Nie wiem, czemu jestem w stanie uwierzyć w to.
<laughs>
No, ja mam
I co wtedy robisz?
Wodą dupę myjesz.
właśnie taki, nie, ja mam właśnie taki fajny protip, kurwa, od kilkunastu lat, zawsze w plecaku, czy kurwa w aucie, czy gdzieś mam rolkę papieru toaletowego.
Ale nie,
No a ja
Nie, no.
jak nie masz papieru
jakbyś...
Nie ma, szczerze, u mnie nie trafia się taka opcja, naprawdę.
toaletowego. To jest za łatwe, to jest za łatwe. Nie, nie,
Nie, jak się ma...
A mydło jest?
nie. A wyjdziesz z gołą dupą do zlewu zobaczyć, czy jest mydło?
No, a bo ty mówisz, nie no, na stacji to bym wyszedł,
No to jest kabina osobna.
No w takiej kabinie się...
bo nikt mi nie będzie.
No ale nie, w takiej kabinie siedzisz, w takim kurwa kwadraciaku małym.
I tylko masz umywalkę.
A to nie wiem, ja bym chyba...
Jest tylko ty, kibel, podłoga i nic więcej. I co robisz?
To ja bym skarpetki poświęcił.
Ja sobie kostkę mydła w dupę normalnie.
O, mądry chłopak, jedyne rozsądne wyjście.
Tak?
Zależnie od tego,
Dobrze pomyślałem?
U mnie w podstawówce gościu wytarł dupę w ścianę, kurwa.
czy jesteś
Aż był apel, kurwa, na tym.
<laughs> Jak ścianę, kurwa.
I się dyrektor pytał, kto wytarł dupę w ścianę. <laughs> Ja nie mogę.
Ja pierdolę. <laughs>
Ja pierdolę.
Cześć, kurwa, cała szkoła, nie? 300 osób, kurwa, stoi na sali gimnastycznej. Dyrektor się pyta, kto wytarł dupę w ścianę?
Widziałeś moje domki aktu?
No przecież pokazywałeś.
Ale drugi stworzyłem.
No to przecież podobne.
Ładny, nie?
No ładne, ładne.
Wiem, dzięki.
Ładne, ładne.
Karolina! Karolina!
To cię dyma, jak mnie nie ma.
What the fuck?
Chłopcze się kurwa na babę dzieje.
Bo ma słuchawki założone i nie słyszy mnie, no.
Zażony.
Pomacham jej, czekaj.
Na Messengerze.
O, nieważne.
Halo! No macham, kurwa, nie widzę, no nic.
O, nieważne.
Zajeb jej, to poczuję.
Halo.
No co krzyczysz? Ładne domki? Zrobiłem?
Ja pierdolę, jak ja mam team, do chuja!
No i co ty gadasz?
W tym support ma kurwa 8. Co to za team zajebany jest?
Jaka wkurwiona!
Ładny domek zrobiłem? No, dzięki.
Biedna. A kiedyś nie Lola.
No.
Weź z tymi kurwami graj.
Diamenty, kurwa, jestem lepsza od nich.
Co jest to?
Lepsza od diamentu. On ma, wiesz, ile diament
Ulala.
Ty, to jest totalnie Damiana dziewczyna, on też takiego
No, bez kitu, no.
Gówno.
No. Ty diamentem jestem, diamentem, kurwa, mentalnym.
Ale co?
Ma 2 kile. Ja złoto ma 8.
Co?
I gówno, kurwa.
Nie. I co? I gówno, kurwa.
I chuj ci do tego.
Zamknij mordę, śmieciu.
Ej, słońce, uspokój się, proszę.
No bo jeszcze ze mną grają, po co ze mną grają? Mają pretensje, ja pierdolę, mają pretensje, że jestem lepsza.
Ty.
To jest totalnie Damian w wersji kobiecej.
Ja pierdolę.
Niesamowite.
Już
Skończyłam.
I takim nagle go skoczyłam.
Skończyłam.
Przeciwa.
Doszłam, miałaś tyle samo czasu co ja.
Wiesz co?
Nie pana muszelko dorwę cię.
Raczej nie.
Ej. <laughs>
O nie!
No,
Nie!
No offense. O, uwielbiam. No offense jakby to.